Dzisiaj mam wrażenie, że trzeba w polityce, i to jest strasznie gorzkie, co mówię, kłamać. Po prostu kłamać i nie to, że kłamstwo ma krótkie nogi, tylko ma szybkie nogi. Innymi słowy, trzeba jedno kłamstwo przykryć szybko drugim kłamstwem, tak żeby o tamtym pierwszym ludzie zapomnieli.
Teraz krótka piłka do naszego gościa, ekonomisty. Tak albo nie, panie doktorze. Politycy muszą kłamać, aby wygrać wybory, tak czy nie?
Tak.
To wróćmy do odpowiedzi na pierwsze pytanie z krótkiej piłki. Politycy muszą kłamać, aby wygrać wybory.
Niestety tak.
Ale kłamstwo jest kłamstwem, panie doktorze.
Tak.
Czy pan proponuje dzisiaj opozycji, słuchajcie, chcę, żeby PiS przegrał, więc musicie troszeczkę nakłamać?
Panie redaktorze, tak. Dokładnie tak. Panie redaktorze.
Opozycja, liderzy mają kłamać?
Panie redaktorze, najważniejszym celem dla opozycji jest odsunięcie PiSu od władzy.
Wiesz, na przykład problem naszej strony jest taki, że tu się dobrze żyje. Rządzi ten PiS już 8 lat, ale tu się, wiesz, cały czas nieźle żyje.
Drogi są, światło jest.
Drogi są, wiesz.
Można lecieć za granicę, no tak.
Tak, wiesz, no jakby nikt cię nie pobije na ulicy, do więzień nie wsadzają, nie rozstrzeliwują, więc zmobilizować ludzi, żeby poszli głosować na opozycję, wcale nie jest taka prosta sprawa.
Mhm. Mhm. Znaczy to jest w ogóle problem dysonansu, który się wytworzył pomiędzy tym, co się dzieje, jak włączysz telewizor, czy odpalisz jakiś portal, gdzie no już rzeczony Tomasz Lis, on już powiedział najbardziej graniczne zdania, jakie tylko mogą istnieć, a potem wychodzisz na ulicę i mówisz sobie, nie no, jakby spoko, w sensie znam panią, która głosuje na PiS od x lat, to jest w porządku babka, no nie?